Zaczęło się od kwiaciarni w Gdyni pod ulicą Morską, jak się przechodzi do dworca głównego Gdyni Głównej Osobowej. Moje plany zawodowe wiązały się z medycyną. Natomiast do kwiaciarni trafiłam z miłości. Mąż prowadził kwiaciarnię od 1984 roku. Ja trafiłam tam w 1990.
Tutaj się wszystko zaczęło. No niestety mojego taty już z nami nie ma od 15 lat, ale na szczęście mama wyszła ponownie za mąż i to było najlepsze wesele, w jakim miałam okazję wziąć udział.
Praca w kwiaciarni jest bardzo ciężką fizyczną pracą. Zaczynamy pracę od godziny 3 w nocy, jedziemy na giełdę, robimy zakupy. To są kilogramy przeniesionych kwiatów, pokute ręce, często jakieś wysypki. Nie jest to taka praca łatwa, lekka i przyjemna.
Moja mama to jest jakaś strong woman, bo prowadzi kwiaciarnię, 4 punkty, jest silniejsza ode mnie, tańczy, uczy się języków, także jestem naprawdę mega z niej dumna i mam nadzieję, że będziemy jak najdłużej ze sobą. No zawsze jako dziecko uczestniczyłam jednak mimo wszystko w tym życiu rodzinnym, które było biznesowe, bo moi rodzice wspólnie prowadzili kwiaciarnię. Najpierw jako po prostu dziecko, a to zamieść coś, podać, oczywiście kasę policzyć, bo to też było takie dość atrakcyjne dla dzieci. A później jak już dorosłam, zaczęłam się interesować social mediami, no to zajmuję się taką ogólną pojętą promocją.
Najfajniejsze to jest bycie z ludźmi, z osobami w ich najważniejszych dniach. Przyszedł do mnie do kwiaciarni chłopak, no nie miał więcej jak z 10 lat. I tak ledwo, ledwo wystawała go głowa tak z nad lady. I mówi: proszę pani, ja poproszę te najpiękniejsze róże, ale proszę mi wybrać takie, żeby były przecudne i żeby się podobały mojej dziewczynie. I proszę sobie wyobrazić, że później całe narzeczeństwo, ślub, chrzest dziecka i komunię cały czas robiliśmy dla tego mojego klienta wspaniałego. Na pewno będzie wiedział, jeżeli będzie oglądał. Pozdrawiam go serdecznie.
Nasi klienci stają się finalnie naszymi przyjaciółmi i spotykamy się później, razem uczestniczymy w tym gdyńskim życiu i to jest fajne, że po prostu nawiązują się tu przyjaźnie. Też nasi pracownicy to są pracownicy, którzy pracują z nami wiele lat.
Gdynia jest miastem, w którym jest bardzo wiele atrakcji, przede wszystkim plaża, dostępną do morza. No nie wszystkie miasta w Polsce to mają.
Uwielbiam tutaj mieszkać i nie wyobrażam sobie być w innym miejscu.